No witam. Pytanie, szybko będzie. Czy da się zarobić? Czy w ogóle opłaca się kupowanie Armory? Armory kosztuje 60 zł. Za 60 zł można dostać 40 gwiazdek. Za 40 gwiazdek można dostać 20 skrzyń. Jedna skrzynia kosztuje około 4, po 4,40 kupują, nie? Nawet można wziąć do obliczeń 4,30. 4,30. Zrobimy to razy podatek Steam. To wychodzi tyle na skrzynkę i razy 20. No, mi wychodzi 75 zł na Steam. Po sprzedaży, po podatku. No i to, nie wiem, to jest, no opłaca się, nie? No, od tego teraz zdejmijmy 60 zł, które wydaliśmy. To jest 15 zł na jednym pasie. Zróbmy to razy 5. To jest 76 zł na jednym pasie. No, jakie są plusy i minusy tego? Minusem jest to, że trzeba grać. Plusem jest to, że da się zarobić. Minusem jest to, że w zasadzie zarabiasz 75 zł i zakładając, że na jedną grę dostajesz 5 gwiazdek, załóżmy, no tak plus minus, nie? Że z każdego pasa dostaniesz gwiazdkę po wygranym meczu albo po przegranym meczu, nie wiem, chyba dostaje się jedną gwiazdkę, w sensie tam, nie wiem, ileś tam punktów trzeba zdobyć, żeby dostać jedną gwiazdkę, w sensie ludzie to abuzowali w chuj, nie? No ale przy takim założeniu będziecie mieli, nie wiem, jeden mecz trwa z pół godziny, no to mamy w sumie 10 gwiazdek, załóżmy, nie wiem, no nie, inaczej, 5 gwiazdek mamy w pół godziny, to mamy 10 gwiazdek w godzinę i za 10 gwiazdek możemy dostać 5 skrzyń i sprzedając 5 skrzyń po tam było ile, 3,70 po podatku jakoś tak, no to wychodzi nam 18 zł na godzinę Steamowego, więc nie wiem, do tego trzeba, nie wiem, jeszcze za jakie razy 7, nie? I to jakby no widać, nie? <laughs> Takie XD. Ale czy lepiej tak niż w ogóle, nie? W sensie ogólnie granie gry jest za darmo dla większości osób. Więc aktualnie tutaj CS-ik wychodzi z opcją trać mniej, nie? Grając w gry, więc spoko opcja. Czy mi się podoba? No nie wiem, też pamiętajmy, że za tydzień nie wiadomo, czy to będzie kosztowało 4,30, czy 4,0, czy 30, czy 3,70. Ale no póki co ono się opłaca, nie? Bo pamiętajmy, że po odebraniu tego mamy tam 8 dni, czy tam 7 dni czekania, żeby to wystawić w ogóle. Więc to jest jakiś taki minusik mały, ale nie wiem, patrzę na to, co tu się dzieje, że to 12 października stoi na takiej samej cenie, no to wydaje mi się, że raczej się to nigdzie nie ruszy.
Ponieważ to też mogę od razu poruszyć. Dlaczego tak jest? No kurwa, dlaczego to nie spadło na przykład do 2 zł? Przecież tych skrzyń cały czas się tyle robi, na pewno się robi więcej niż się otwiera. No właśnie, nie? Jeśli są osoby, które na przykład chcą otworzyć 500 tego, nie? Myślicie, że one będą grały tyle, żeby mieć 500 skrzyń, żeby się to bardziej opłacało? No nie, one po prostu to kupią z rynku. A przez to, że nie da się kupować gwiazdek, tylko trzeba grać, no to oczywiście zaoferują tym osobom pieniądze. Po prostu. Jakby będą w stanie zapłacić więcej za to, żeby nie grać. No do tego trzeba dołożyć wszystkich inwestorów, którzy kupują to pod inwestycje, nie? No. I w ten oto sposób mamy cenę, która sprawia, że granie w gry jest mniej stratne niż mogłoby być, nie? Że dostajemy 12 zł na godzinę jakoś za granie w CS-a. No, ale pomyślcie sobie tak, 10 godzin grasz w CS-a, to masz 120 zł, nie? No to wyobraźcie sobie, że nie wiem, macie 12 lat, nie? Kradniecie ojcu kartę, kupujecie 5 pasów za 300 zł i oddajecie mu po prostu to. I zysk sobie zostawiacie. No i git, nie? No to tyle. Elo.